Na staż do Agraves trafiłem jako student Uniwersytetu Przyrodniczego w Poznaniu. Agraves znalazł się na liście firm, które są otwarte na osoby biorące udział w stażu organizowanym przez U P. Zapoznałem się z branżą, w jakiej działa firma Agraves na ich stronie internetowej i dlatego zdecydowałem się aplikować właśnie tutaj. Staż oceniam pozytywnie. W trakcie stażu odbyłem pracę w kilku działach. Był to dział inwestycji w gospodarstwach indywidualnych, w dziale grup producentów rolnych oraz w dziale badania i rozwój, gdzie zajmowano się rozwojem programu Elvio. W Agraves zostałem, ponieważ każda ze stron po dotychczasowej współpracy była zadowolona. Agraves był otwarty na współpracę ze mną, umożliwił mi pokazanie swoich atutów, co jest też bardzo ważne, i odbycie stażu w kilku działach pozwoliło sprawdzić się na wielu płaszczyznach i spersonalizować swoje, swoje umiejętności i, i preferencje. Moja codzienna praca polega na spotkaniach z klientami, ponieważ jestem doradcą terenowym. Dzięki takim spotkaniom jestem w stanie rozwijać wiele projektów, które realizuje firma, dzięki czemu nie ma nudy. Praca w Agraves jest pracą rozwojową, daje wiele możliwości dzięki zmieniającym się trendom, za którymi Agraves nieustannie podąża i w zasadzie jest ich liderem. Pozwala na bieżąco podnosić nowe problemy i wyzwania, które są w rolnictwie oraz przede wszystkim spełniać siebie jako, jako doradcę, doradcę klienta oraz rolnika, ponieważ jestem też praktykiem na co dzień.